Debaty mamy i taty. Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj pani Aleksandra GIL, autorka książek oraz kilkuset artykułów o tematyce społecznej, warsztatów profilaktyki zachowań ryzykownych realizowanych przez Fundację Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii. Jest też współtwórcą i redaktorem portalu zatroskani.pl. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Aleksandro, u podstaw wielu zachowań ryzykownych, problematycznych leżą tak naprawdę braki, które są spowodowane brakiem czasu, który rodzice powinni poświęcić dzieciom. Jak to jest z tym czasem?
No właśnie, czy powinni, czy chcemy? Zacznę może odwrócę świat. <laughs> Czego chcemy dla naszych dzieci? Jak sobie je wyobrażamy? Jak wyobrażasz sobie życie swoich dzieci?
Przede wszystkim musimy z nimi być, prawda? Nawet przyjaciołom poświęcamy czas.
Tak, to my mamy tę możliwość, że jesteśmy dorośli. Warto, żebyśmy byli dojrzali i na pewno nam się marzy taka świetlana przyszłość dla naszych dzieci. I często zadaję takie pytanie rodzicom i oni mówią, no tak, żeby oni sobie poradzili w życiu. Ale co to znaczy poradzili w życiu? Znaleźli pracę taką, która będzie ich pasjonowała. To ponieważ mamy intuicyjnie czujemy, że takie zajęcia, w których realizujemy jednak swoje pasje, one może od razu nas deszczem pieniędzy nie okryją, bo związane są z wysiłkiem, zaangażowaniem, uczeniem, umiejętnościami, ale tak naprawdę to każda praca wymaga tego. Natomiast kiedy dalej zaczniemy drążyć temat, tak, żeby osiągnąć to, no to właśnie to dziecko musi mieć w sobie, rozbudzić taką pasję w ogóle do poznawania świata, do uczenia się, do rodzaju otwartości dla świata. I wówczas warto zauważyć, że my wychowujemy dziecko nie dla siebie, tylko właśnie dla świata.
I samo się nie wychowa.
I samo się nie wychowa i ważne są ręce nas, rodziców. Bardzo często jest tak, że kiedy rodzice mówią o tym, że zaczęły się jakieś problemy właśnie z młodym człowiekiem, zarówno z dzieckiem, jak i z nastolatkiem, to niestety u źródeł leżą konflikty między nami dorosłymi. I dzieci w bardzo, tak, i młode osoby w bardzo różny sposób będą nam pokazywały, że coś niedobrego się dzieje w ich życiu, że ten świat przestał być dla nich bezpieczny, kiedy my nie damy dziecku naszemu czasu, szczególnie temu nastoletniemu.
To ono będzie szukało odpowiedzi na problemy, które spotyka, na to, co go nurtuje. I teraz gdzie poszuka tych odpowiedzi? No
Może podczas systematycznych wagarów.
poszuka wśród swoich rówieśników i oni albo będą z nim na wagarach, albo będą w internecie. I jakie znajdzie odpowiedzi? No równie niedojrzałe jak on. Nie znajdzie tych, które doprowadzą go do tej świetlanej przyszłości, którą my mu planujemy. I to jest bardzo ważne. To jest też taki etap rozwojowy. Neurobiologia i właśnie badania pokazują coś, z czego my często nie zdajemy sobie sprawy. Proszę sobie wyobrazić, że tylko 2 na 10 dzieci przyjdzie i powie, że ma jakiś kłopot czy problemy. I to od nas, dorosłych, zależy, tak? To jest taka ta nasza powinność, o której mówiłaś, żeby zadać pytanie, słuchaj, co u ciebie. Kocham cię, widzę, że coraz bardziej poznajesz świat, masz nowych przyjaciół, albo masz tych, których znam, ale widzę, że macie jakąś nową pasję, bo znikacie na całe godziny gdzieś. Poopowiadaj mi o tym.
Albo zmienił się na przykład twój styl ubierania się.
Albo zmienił się twój styl ubierania, albo zaczęłaś bardzo dbać o dietę. Skąd ten pomysł?
Albo nawet za bardzo może to być też odchudzanie, prawda?
Tak, to mogą być, tak, bo to jest kwestia też mediów społecznościowych. Badania Uniwersytetu Stanforda pokazują jasno, że nastolatki, które wpadły w takie grupy anorektyczne właśnie w mediach społecznościowych, to albo problem się pogłębił, tak bym powiedziała, utrwalił, a nawet dziewczęta, które właśnie pozbawione tego zaangażowania rodzicielskiego i szukające gdzieś rozwiązań na swoje różne problemy, na przykład związane z tym, że są nieakceptowane przez koleżanki, niezauważane, tak, czy wyśmiewane, no to efekt jest taki, że wręcz wpadły w takie nawyki, tak? A proszę pamiętać, że wszystkie uzależnienia, znaczy wszystkie zaburzenia związane z żywieniem są zachowaniami ryzykownymi i one mogą prowadzić do uzależnień behawioralnych właśnie, że do takiego zabijania bólu psychicznego.
On może czasami pojawiać się na przykład z powodu poszturchiwania, popychania.
To jest tak, że ta przemoc, ona jest na wszystkich poziomach. Jest zarówno taka werbalna, słowna, jak i fizyczna, jak i również psychiczna, bo to może być kwestia na przykład zbywania kogoś milczeniem, niezauważania go. Takie przypadki, gdzie na przykład Dziewczęta siadały na koleżance. To znaczy ona w czasie właśnie przerwy siadała na schodach, żeby zjeść swój posiłek, a one idąc po tych schodach w tym miejscu siadały na niej, udając, że jej tam nie widzą.
No i to brutalnie bardzo.
Więc i tutaj może powiem, gdzie było źródło, bo na pewno się zastanawiamy. Mamy czasami różne sytuacje, mamy kilkoro dzieci w domu, mamy na przykład dziecko chore i tutaj była taka sytuacja, że drugie dziecko w domu było ciężko chore. I to jest wiadome, że wszystkie siły, wszystkie, bym powiedziała, ręce są na pokład. Tylko czasami gubimy to drugie dziecko, które też potrzebuje naszego bycia. To jest trudne, ale właśnie ta dziewczyna uciekła właśnie w anoreksję, w te swoje pudełeczka, zamknęła się, wyalienowała. I no niestety jest tak, że ta grupa rówieśnicza, szczególnie w tym wieku nastoletnim, myślę, że wiemy, że dzieci są okrutne. I one bardzo szybko, instynktownie, tak jak w świecie zwierząt, po prostu czują, gdzie jest najsłabszy osobnik.
A proszę powiedzieć, czasami wydaje mi się, że dzieci nie potrzebują jakiegoś zagadywania przez rodziców, miliona porad. One potrzebują obecności, żeby poczuć się zauważonymi i żeby taką przestrzeń właśnie mieć do wygadania się.
To jest bardzo ważne, żebyśmy nie pozwolili im życie przeżyć na ich sposób. To nie jest tak, że nie mamy się podzielić swoim doświadczeniem. Możemy im opowiedzieć o tym, co nas na przykład spotkało. Czy Państwo wiecie, że kiedy pytam dzieci, czy wiedzą, dlaczego mają tak na imię, a nie inaczej, to 90 przeszło procent nie wie, dlaczego ma takie imię. My tak prostych rzeczy nie opowiadamy naszym dzieciom, a to są naprawdę wspaniałe często historie. I warto pokazywać naszemu dziecku, że dzisiaj jestem w tym miejscu, ponieważ w dzieciństwie miałem taką i taką pasję, a co jest twoją pasją? Opowiedz mi o tym. Pokaż mi to. Jedną z najlepszych nagród, na którą czekał młody człowiek, było to, że kiedy poprawi oceny, tato pójdzie z nim do skateparku i zobaczy, jak on po prostu, co on wyczynia na tej deskorolce. I powiedział wprost, no przecież z mamą nie pójdę, bo ona tam mi zejdzie z tego świata. A tata? No tata będzie ze mnie dumny, tak? Tata świetnie prowadzi samochód, bezpiecznie nas wszędzie zawozi. A ja chcę mu pokazać, że ja też mam taki obszar, więc dajmy wspólnie sobie czas.
I też myślę, opowiadajmy sobie te ważne historie. To bardzo tutaj wybrzmiało z pani wypowiedzi. Przeczytałam kiedyś taką myśl, że jeśli coś my dorośli ważnego przeżyliśmy, mamy coś ważnego do powiedzenia, jakąś taką naszą historię, która nas zbudowała, to pamiętajmy, żeby znaleźć czas i przestrzeń, żeby opowiedzieć o tym naszym dzieciom.
Koniecznie. Niech one wiedzą, że dom jest portem, z którego wypływają w wielki świat i jednocześnie później ten dom jest taką przystanią, do której już jako dorośli chętnie wracamy. Czasami nie możemy fizycznie, więc warto, żebyśmy w tych naszych wspomnieniach mieli takie miejsce, do którego wracamy.
Dziękuję uprzejmie. Moim gościem była dzisiaj pani Aleksandra GIL, autorka książek i wielu artykułów o tematyce społecznej. Dziękuję.
Dziękuję.
Debaty Mamy i Taty 2022. Kampania edukacyjno-promocyjna na rzecz odpowiedzialnego rodzicielstwa. Audycja zrealizowana przez Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Projekt współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.